Dzień dobry. siódma trzydzieści, siódma czterdzieści pięć praktycznie. Gdzieś tam w centralnej Argentynie, w głębokiej dupie. O, trzeci dzień stopa z powrotem do Buenos Aires. Nowa, nowa miejscówka generalnie. O, trzeba było gdzieś się położyć spać. Proszę, zaprezentuję e, wszystkim Państwu, e, jak się sypia, e, jak turysta prawdziwy sypia. A tutaj jest widoczek okienka. O, tak pięknie. Jakieś tutaj prace przebiegają, ale chyba w dość wolny sposób. Nawet nie wypróbowałem się dostać do środka, nie wiem dlaczego. Nie, nie mam tej ciekawości, więc pozna-, pozostałem na tarasie tutaj, o. Tarasik. Tutaj łączka przepiękna. Jeszcze trochę rosy tutaj na trawce, o, proszę. O, no było trochę wilgotno, ale nie padało. Jest daszek taki minimalny, który mnie może ochronić. Łazienki, no nie korzystałem, ale na szczęście jest tutaj stacja benzynowa, o tam Shella. A jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to tam widać kapliczkę. Maryjka z Jezuskiem wszystkim się, wszystkim się zajęli, więc czułem się wyjątkowo bezpiecznie, ponieważ jak każdy wie, nobody fucks with the Jesus. Um, no i, i tak, no jem śniadanko. O, tutaj jajeczko, bułeczka z pasztetową, woda, dużo wody, tym razem wziąłem na wszelki wypadek. Gdyby trzeba było gdzieś tam siedzieć nie siedem godzin, tak jak wczoraj, a piętnaście albo osiemnaście, no tak właśnie. Wczoraj był dramatyczny dzień, ponieważ e, a, no musiałem stać chyba z sześć czy siedem godzin w takiej miejscówie, gdzie no żaden chuj się nie zatrzymał. W końcu bardzo mili państwo mnie zabrali jakieś osiemdziesiąt kilometrów do takiego skrzyżowania dość centralnego. No i jadę dalej, biorę prysznic. No jest prysznic na, na stacji benzynowej. Nie chciałbym tam a, nieświeżością zajechać a, kierowcom. No i jadę dalej do Buenos Aires, gdzie rzekomo mam a, zagwarantowaną pracę w hostelu. Tylko jakoś ciężko się skomunikować z tym hostelem aktualnie. No i, no i będę walczył o swoje. Przecież należy mi się.
No. Także jak zawsze pozdrawiam i gorąco polecam. Turystyka autostopowa. Bez fakapa nie ma kołaczy, także nie jest źle. A jadę dalej, nie ma depresji. Trzeba optymistycznie na świat patrzeć. Będzie dobrze. No, buziaki.